Gratuluję przygotowania auta i udziału w czerwcowej imprezie, takiej imprezie największej w tym sezonie. Na liście zgłoszeń ponad dwustu piętnastu kierowców, nie tylko zawodnicy z Europy, ale także z Meksyku, ze Stanów Zjednoczonych. Powiedz, jak na gorąco oceniasz kwalifikacje i czy jesteś zadowolony z uzyskanego wyniku?
Na początek e, chciałem pozdrowić wszystkich e, ludzi, którzy będą to oglądali, znajomych. Natomiast no, co do kwalifikacji, nie do końca jestem zadowolony, nie zrobiłem żadnego czystego okrążenia. Po, po czwartym, piątym okrążeniu auto odmówiło posłuszeństwa, niestety awaria. E, teraz działamy, tutaj chłopacy w serwisu działają, żeby, żeby wystartować do wyścigu. Natomiast no, no, czas nie jest najgorszy, mamy trzecie miejsce, natomiast liczyłem na dużo więcej. No niestety grupa jest bardzo mocna i to widać z wyścigu na wyścig, robią coraz lepsze czasy, to nie są postępy rzędu, nie wiem, dwie setne, trzy setne, to już idzie w sekundach tak naprawdę w tej chwili. Ekipa jest bardzo mocna, także no trzeba walczyć, nic więcej nie pozostaje. W planach zawsze jest jeden, wygrać wyścig, natomiast jak się, jak się potoczą dalej losy, zobaczymy. No mam nadzieję, że stanę na podium, oby tylko auto się dobrze sprawowało, nie było awarii, to myślę, że jakiś tam wynik się uzyska. Natomiast no pogoda jest, jest bardzo ładnie, słonecznie, ciepło, co akurat moje auto, czego moje auto akurat nie lubi, takiej, takich temperatur. Natomiast no zobaczymy, no będziemy walczyli, ja mam nadzieję, że, że jakoś pozytywnie zakończymy ten weekend. No jest to mocny wysiłek dla samochodu, sprawdzian również dla kierowców, bo, bo temperatura w samochodzie jest bardzo wysoka, także no, no mam nadzieję, że, że wszyscy szczęśliwie dojadą do mety. To jest pasja, zamiłowanie i takie jak gdyby hobby, tak? Spełniam się w tym jak najbardziej, natomiast nie, nie są to moje jak gdyby priorytety w życiu i, i jest to typowo hobby.
Od kiedy masz licencję wyścigową i jakie było twoje pierwsze wyczynowe auto?
To znaczy licencję mam od dwóch lat, prędzej jeździłem na różnego rodzaju track day'e, nie były to jakieś auta stricte przygotowane do wyścigów, były to auta seryjne, delikatnie poprzerabiane, natomiast to jest jak gdyby pierwsze auto tak, tak poważnie, na poważnie zrobione. Jest to mój drugi sezon, w tamtym roku wystartowaliśmy dopiero w drugiej połowie sezonu, dlatego nie mogliśmy powalczyć w generalce. Myślę też, że te wyniki, które osiągnąłem w zeszłym roku, bo, bo w każdym starcie byliśmy gdzieś tam na podium, były zadowalające. Mam nadzieję, że w tym roku to jeszcze poprawimy i powalczymy o, o jak najwyższe laury w, w klasyfikacji generalnej.
Y, Czy pamiętasz y, najlepszy czas okrążenia na torze Poznań?
Do tej pory było to jeden czterdzieści dwa trzysta, natomiast wczoraj się udało poprawić na jeden czterdzieści jeden pięćset. Mam nadzieję, że będziemy dalej to poprawiali, jeżeli auto tylko na to pozwoli i warunki pogodowe. Są plany, żeby pojechać jeden wyścig górski, być może Banowce w tym roku, zobaczymy, jeszcze nie patrzyłem w harmonogram, zobaczymy, czy to się nie pokrywa z moimi wyścigami, natomiast są takie plany, żeby, żeby jeden raz pojechać wyścig górski, zobaczyć, jak to jest, bo nigdy tam nie byłem, nigdy nie jechałem, także bardzo bym chciał, natomiast no, priorytetem dla mnie są wyścigi płaskie i cały cykl W P P w tym roku, jak gdyby traktuję to, to na pierwszej pozycji. Na początku było to moje auto cywilne, z czasem zaczęły się jakieś modyfikacje, przeróbki, później doszliśmy do wniosku, że, że idziemy stricte w wyścigi i, i cała specyfikacja tego samochodu jest stricte wyścigowa, począwszy od zawieszenia, cała aerodynamika, program, który jest tutaj zrobiony, no wszystko, wszystko jest zrobione głównie pod, pod wyścigi płaskie. Uważam, że, że no jest to dobry wybór.
Przedstaw nam y, osoby, które tworzą, współtworzą twój zespół.
A więc tak, no przede wszystkim Przemek Pietruszka z firmy P T T Tech Support, która mi obsługuje ten samochód i cała jego ekipa chłopaków. Oprócz tego Ford Turbo, Łukasz Cieszko, który stroi mi to auto. Jak na razie jestem z tego bardzo zadowolony, chociaż zawsze, zawsze mocy nie jest za mało, że tak powiem, zawsze bym chciał więcej. Natomiast cała ekipa jak na razie sprawuje się dobrze, pomimo tego, że są awarie, zawsze udaje się wystartować w wyścigu i w kwalifikacjach, także, także jest na razie dobrze. Staramy się prowadzić jakieś zmowy, rozmowy ze sponsorami, natomiast no wiadomo, w, do, w obecnej dobie kryzysu jest, jest to ciężko, sponsoruję się sam, jakichś tam małych sponsorów innych mam również, znajomych, także no, no własnymi środkami raczej. Mamy zrobioną stronę na Facebooku, która niedawno ruszyła, przez kilka dni już jest sporo kliknięć, także myślę, że z czasem będzie się ona rozwijała i, i mam nadzieję, że, że będę miał dużo, dużo fanów. Tak, mamy tutaj jak gdyby zaprzyjaźniony team też z Kalisza i, i za, zawsze wa-, staramy się walczyć fair play, natomiast no, na ostatnim wyścigu y, za bardzo chciałem, nie udało nam się kwalifikacje totalnie, bo, bo też mi się popsuło auto i zrobiłem tylko trzy okrążenia, byłem gdzieś tam w, pod koniec pierwszej dziesiątki, ruszyłem dość agresywnie, No i z kolegą z zaprzyjaźnionego teamu mieliśmy małą, małą sytuację, zajechałem mu drogę, ja wypadłem, przez to straciłem dość dużo, bo, bo dojechałem dopiero na siódmej czy ósmej pozycji. Natomiast jemu też popsułem wyścig, ale, no, ale wszystkie nastroje były później w porządku, pogodziliśmy się po i, i na razie jest super. Dążę do tego, żeby z każdym kółkiem jak gdyby jechać coraz lepiej i poprawiać swoje umiejętności, bo, bo nie ukrywam, że cały czas się uczę tutaj i samochodu, i tego toru. Mam nadzieję, że będzie z każdym wyjazdem coraz lepiej, no a mój cel jest jeden, no, wygrać wyścig jak zawsze, jeżeli warunki na to pozwolą. No i jak najwyżej w generalnej e, końcowej klasyfikacji na, na koniec sezonu. Ulubiony kierowca, no to na pewno nie będę tutaj, nie wiem, odosobniony, jak powiem, Robert Kubica, aczkolwiek z, jeszcze bardzo kibicuję Fernando Alonso, bo jest to jak gdyby mój wzór i, i, i czerpię z niego inspirację. Jest to dla mnie jeden z najlepszych kierowców wyścigowych na świecie. Każdy wyścig kosztuje, a, aczkolwiek no dziesięć wyścigów już jest, już jest całkiem przyjemnie, tym bardziej, że jeżeli dojdzie ta runda zagraniczna, yy, no będzie całkiem fajnie. Mam nadzieję, że w, w przyszłym roku dojdziemy jeszcze jakiś inny tor, może Brno, może Słowacja i będzie tych rund dwanaście, zobaczymy. Ja bym chciał, by było ich jak najwięcej. Ten obiekt lubię bardzo, mówię, spędziłem tu mnóstwo godzin na track dayach, mnóstwo kółek przejechałem, dlatego uważam, że, że jest tu w miarę bezpieczne, co, co zresztą widać po takim weekendzie jak dzisiaj, że nie było jakichś incydentów groźnych. Oczywiście zdarzają się jakieś, jakieś małe stłuczki, wypadnięcia z toru, natomiast no jakiegoś mm, ciężkiego wypadku jeszcze nie było i miejmy nadzieję, żeby, że takiego nie będzie do końca weekendu wyścigowego. Do tej pory wydawało mi się, dość, to jest dość ciężka partia techniczna dęby, natomiast mam nadzieję, że na chwilę obecną już sobie z nią radzę całkiem, całkiem dobrze. Zresztą w tym sektorze dość, dość mocno się poprawiłem. Natomiast no, pierwszy, pierwszy nawrót po prostej startowej zawsze jest taką wielką niewiadomą. Jest to dość szeroki łuk, dohamowuje się z dużych prędkości. Jak gdyby nie mam jakiegoś zakrętu, którego nie lubię.
Jesteś licencjonowanym kierowcą z doświadczeniem sportowym. Sport samochodowy ma duży wpływ na bezpieczeństwo ruchu drogowego. Jakim jesteśmy kierowcami?
Szybko można jeździć, prawda? Tylko też trzeba mieć głowę i, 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 i zwracać uwagę na innych uczestników ruchu drogowego. Natomiast ja proponuję, jeżeli ktoś chce się naprawdę wyszaleć, są imprezy typu track day organizowane tutaj chociażby na Poznaniu. Nie jest jakiś to drogi koszt, można taki track day jechać. Są instruktorzy, którzy wsiądą na prawy, pokierują, podpowiedzą, pomogą. Jest naprawdę bardzo dobra nauka, chociażby poślizgów, innych rzeczy, wychodzenia z jakichś trudnych opresji, które można później wykorzystać w ruchu codziennym.